Siemano, witam Was, ja jestem shot i dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić linkę ręcznego w Seacie Ibizie. Zapraszam do oglądania. Tak więc tutaj mam linkę razy dwa, dwie sztuki. Pierwsze co, podnosimy auto, luzujemy najpierw koło, podnosimy auto, ściągamy koło, co za chwilę uczynię. W środku musimy w tym miejscu poluzować linkę, żeby ją wyjąć. No i tutaj z tyłu jeszcze w zacisku musimy odpiąć ją. Także bierzemy się do roboty. Tutaj z tej strony, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, mamy linkę. Od spodu mamy tutaj taką blaszkę, którą musimy wyciągnąć. Tak ona wygląda. I później wyjmujemy linkę, ale żeby to zrobić, musimy poluzować ją w środku. Musimy odkręcić tutaj tą śrubę. Tutaj możecie się trochę pobawić. Najlepiej jest właśnie takim kluczem płaskim grzechotkowym to zrobić najszybciej. My musimy je odkręcać do końca. Wystarczy poluzować tak, aby wyjąć tą linkę. I teraz będzie ciężko to, to pokazać. Musimy przesunąć najpierw jedno stronę niżej i ją wysunąć. Możemy złapać sobie kombinerkami za tą linkę. Ja pobawię się w ten sposób. O, i wyszło samo praktycznie, nic nie musiałem robić. Teraz drugą. Ja wymieniam dwie, więc dwie wyszła i mamy. No i tutaj, mając już tam poluzowane w środku, wysuwamy tą linkę stąd i na dole wysuwamy także ją z mocowania. Ta już była trochę zjechana. Teraz kolejna sprawa. Mamy tutaj takie zabezpieczenie. I tak, tutaj możecie mieć, możecie nie mieć gdzieś tutaj w tym miejscu jeden, jedno mocowanie. Tutaj jest drugie schowane mocowanie.
Jak widać, drucik. I tutaj jeszcze kolejne. Żeby je rozpiąć, musimy tam podważyć. Tu odgiąć najpierw to, zapadeczkę i później do dołu. Można też od razu całe zdjąć, będzie szybciej. Jedna puściła strona, tylko druga nie chce puścić. Jest, poszło. Linka uwolniona, to się nam zsunie. I tak to wygląda. W taki sposób ta blaszka. Musimy to później podgiąć z powrotem. Tutaj pozaginać te blaszki i żeby na zewnątrz były wysunięte trochę. Żeby jak wsadzimy, to się zabezpieczyło, zaskoczyło i nie mogło się zsunąć. Tu już mamy linkę uwolnioną, a tutaj te dwa zaczepy. Jednego zaczepu ja nie mam, drugi jest zwolniony. I możemy wysuwać linkę. I mamy linkę uwolnioną. Ją na bok, bierzemy nową. Jedną z dwóch. No to jest sporo lepsza Fabiego. Już widać po samym wykonaniu, że, że ona jednak jest lepiej wykonana. Tamta nie wiem jakiej firmy była, nie wnikam. Na pewno była tańsza sporo. Wkładamy. Siedzi. Możemy tu najpierw załapać tą blokadę, co jest tutaj. Będzie nam łatwiej później to ogarnąć. Do góry, do góry, jest, jest. Ten można podgiąć. No i dobra, tu się nam zamknie. Tutaj ten ząbek też można lekko podgiąć, wgiąć do środka, żeby nam się to zatrzasnęło. No i dobrze. Nakładamy na linkę. U, tu luźna jest. Tu będzie luźna. Tu będzie luźna. Tutaj może jeszcze o to te zapadki odegnę. To one chyba trochę mają tutaj zniwelować ten odstęp. Dobra, zatem z tej kawałek odcinamy tego pancerza, przycinamy go.
I podłożę pod tamtą, żeby nie latało. Ta jest też cienka, tylko tutaj ma tą gumę dookoła. Cyk, środeczek. Jest, jest. Zakładamy tutaj. Tam już wszystko raczej doszło, ale jeszcze dobiję przez y, nasadkę jakoś małą, dobiję młotkiem, żeby wskoczyło do końca, ile się da. Tutaj teraz montujemy dalej. Tutaj muszę jeden uchwyt gdzieś dorobić. Gdzieś tu, o tutaj w tym miejscu powinien być. Jest lineczka w mocowaniu. Tutaj za chwilę dorobię. Gdzieś miałem taką blaszkę gotową, tylko ją zdjąłem później. Tu dociskamy do końca i wchodzimy do środka. Tak więc tutaj musimy dokręcić z powrotem wszystko. Co, ja wymieniam z drugiej strony, zakręcam, zakładamy koło, skręcamy wszystko, opuszczamy. Testujemy, czy nam się toczy, regulujemy odpowiednio, żeby na pierwszej pozycji jeszcze nam się toczył samochód, na drugiej już powoli zaczynał hamować. Na trzeciej teoretycznie już mógłby być naprawdę taki sztosik. Także to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.